Siemaneczko kochani, siemaneczko, dzisiaj wam pokażę, jak wykonać wszystkie zadania z siódmego tygodnia karnetu. Ale na wstępie chciałbym wam przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, komentarzyku, no i subowaniu, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście jedyny prawilny kodzik PrzemekUzumaki w sklepie Fortnite. Wspomagajcie, pomagajcie, wiadomo o co chodzi. Po co pomagać wielkim streamerom, jeśli możecie tym malusim, którzy to docenią. No dobra, no to lecimy z zadaniami. Nie ma co tracić czasu. Ops, w piszczącej puszczy tutaj. Proste, prawda? Nic dodać, nic ująć. Następne zadanie to zabić 3 osoby. Czy ja mogę? Na gasnących gajach tutaj. Też easy, prawda? No jasne, że tak. Kolejne trzecie zadanie. Zebrać 300 kamienia tutaj na kolorowym kasztelu. Czyli po prostu rozwalać kamień. Albo ściany, budynki, mury, cokolwiek, co jest z kamienia i betonu, cementu. Nie brnę w to dalej, wiecie o co chodzi. No dobra. Kolejne zadanie, ciekawe, to oryginalne takie to tym razem przejechać na tyrolce ze sklepowej sadyby aż na kuszące kominy. Czyli po prostu jak widzicie, lądujemy sobie tutaj. Pykamy sobie na tyrolkę z tego miejsca. Lądujemy tutaj. Pyk, po drodze możemy się uzbroić. Bo czemu nie? I sobie lecimy. No zobaczcie. Jakie kozackie bronie. Jak cholera. Dobra. I już jesteśmy w połowie drogi. Nawet strefa nam sprzyja. Może znowu grę wygramy. Robiąc poradnik. Why not? No dobra. O, lama. Kusisz, ale najpierw zrobimy poradnik. Zobacz. Easy. Dobra, zaraz po ciebie, lamo, wrócę. No i lecimy dalej.
Tyrolka. Znajdujemy się na koszących kominach i zadanie zrobione. No dobra, to lecimy z kolejnym. To musicie po prostu sobie wysiąść. Wracamy po lamę i lecimy z kolejnym zadaniem. Ok, kolejne zadanie polega na zjedzeniu legendarnej rybki. Jak to zrobić? Najłatwiej legendarną rybkę złowić za pomocą niebieskiej wędki. Także jak macie materiał, wystarczy ją ulepszyć, chyba że macie farta i złowicie od razu. Co potem? Potem musimy znaleźć łowisko i po prostu złowić drania. Mieliśmy materiał, bo znaleźliśmy tą lamę, więc easy. O, w końcu to mamy. Ryba termiczna i taką rybkę sobie zjadamy. I gotowe, i zadanie zrobione. O to chodziło. Trochę mi to zajęło. Wyłowiliśmy prawie wszystkie łowiska, ale dało radę. Chyba na rzece częściej lecą te ryby złote niż na terenach przybrzeżnych. No dobra, nic, lecimy z kolejnym zadaniem. Jezu, jak mnie ten tryb wkurza, jak masz tą termowizję. No i mamy kolejne zadanie, które wymaga od nas zjedzenia 7 przekąsek na zielonych żywopłotach, czyli w tym miejscu tutaj. Czyli po prostu tradycyjnie, akurat mam pełno życia, więc nie mogę zjeść, ale zbieramy sobie kapusty i je zjadamy, jak będziemy trochę obici w tej lokacji. Możemy też po prostu poszukać, jak będą gdzieś pudełeczka z żywnością, też nam zaliczy. Możemy też, jeżeli nie macie przeciwników, możecie po prostu obić się. To też działa. Po prostu zbudujcie sobie z 4 poziomy w górę, zeskoczcie w dół i też wam powinno zaliczyć zadanie w ten sposób. 2, 3, 4, 5, jeszcze 2.
I zadanie zrobione. Ostatnim zadaniem jest zadanie 1000 obrażeń po użyciu na przeciwniku Shockwave'a Czarnej Pantery. I to będzie zadanie teamowe. Nie wiem do końca, czy to zadanie wejdzie, ponieważ są jakieś problemy z tą mocą Czarnej Pantery w zadaniach duo i team, więc no nie mam pewności, czy w ogóle to zadanie będzie. No ale generalnie takie zadanie jest w plikach i wiadomo, tą moc Czarnej Pantery można zdobyć z dronów Starka. Zaraz tam gdzieś wam wrzucę materiał tutaj na koniec, żebyście widzieli, jak ta moc dokładnie wygląda z innego trybu gry, jeżeli nie wiecie. No i to tyle. Pamiętajcie, kodzik PrzemekUzumaki w sklepie Fortnite. Zostawcie komentarzyk, chętnie odpowiem. No i co? Pozdrawiam was bardzo serdecznie i ciepło. Powodzenia z zadaniami i wbijaniem levela. Trzymajcie się, łapa. Cześć, cześć. No i tak wygląda moc Czarnej Pantery. To jest właśnie ten. Zobaczcie, podbijacie do typa i wybuchacie i potem zadajecie obrażenia. I to jest całe zadanie. Easy, prawda? Jasne.